Witajcie drodzy widzowie. Jak wiecie, byłem jednym z pierwszych, jeśli nie pierwszym, który wam donosił o tych niesamowitych odkryciach pod piramidami na płaskowyżu Giza. No i mówiłem wtedy, że nie ma tej konferencji prasowej z piętnastego marca. Otóż y, widz, tak, widz Waldemar, nazwisko znane redakcji, bo nie wiem, czy chce, żeby udostępniać. Bardzo dziękuję Waldemarze. Podesłał mi informację, że na tym kanale, o którym mówiłem, czyli Expedition Nicole Ciccolo, pojawił się w końcu film, nagranie z tej konferencji z piętnastego marca. On się pojawił jeden dzień temu, jest tu napisane dokładnie, czyli wczoraj. No i że to jest po włosku, dałem transkrypcję do przetłumaczenia maszynowego. Zaraz wam ją przeczytam, to jest trochę, nie wiem, ze trzy cztery strony może tego będzie. Pokażę wam to nagranie tutaj, po prostu podłożę, bo ja nie wiem, o czym oni mówią, bo to jest po włosku, jak mówię. Więc podłożę to, co będę czytał do tego, co oni tam gadają, do tego filmu. Ale wcześniej chciałem pokazać wam coś odwrotnego, a mianowicie jeszcze wcześniej. Też widz mi to wysłał, ale ja już widziałem to sam jeden dzień wcześniej. Jest filmik na kanale The Land of Chem, epizod sto pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa tysiące subskrybentów, ale filmik ma ćwierć miliona wyświetleń. Pewien pan, znaczy pan prowadzący ten kanał jest bardzo sceptyczny wobec tych odkryć. Ja wam tutaj pokażę w tle, jak on nakłada te obrazy tych skanów na te modele trzy D, które oni rzekomo z tych skanów jakby odtworzyli i pokazuje, że to jakby nie ma sensu. Między innymi pokazuje, że na tych skanach nie pokazują się w ogóle te komory, o których wiemy, że są. Ale przeczytam wam też streszczenie tego, no takie maszynowe streszczenie, ja wiem, ale to jest krótkie, to jest taka niecała strona może. Witaj na BaldTV. Więc ten pan nazywa się Jeffrey Drum, Drum, autor kanału Land of Chem, podważa rewelację zespołu S A R Capra, który twierdzi, że odkrył ukryte komory w piramidach Gizy i ogromne miasto pod płaskowyżem. Drum analizuje ich dane i wyraża sceptycyzm, wskazując na kilka kluczowych problemów. Po pierwsze, brak wykrycia znanych struktur. Technologia S A R, czyli radar o syntetycznej aperturze, nie pokazuje wyraźnie znanych komór w piramidach, to co właśnie mówiłem, takich jak Komora Króla, Galeria Wielka czy Komora Królowej w Wielkiej Piramidzie, co podważa jej wiarygodność w wykrywaniu nowych struktur, czyli wiarygodność tej, tej metody. Po drugie, błędy w publikacjach. Drum zauważa podstawowe pomyłki w pracach zespołu, na przykład twierdzenie, że Wielka Piramida zbudowana jest głównie z granitu, podczas gdy to wapień, z wyjątkiem kilku komór. Uznaje to za brak staranności naukowej. No to raczej chyba każdy wie, że te zewnętrzne płyty były jakie, z jakiej chyba z granitu, czy coś, czy z czegoś twardszego, one zostały oskubane tam. A to pod spodem to jest miękki wapień, nie? Dobra, po trzecie, niejasne modele trzy D. Zespół S A R przekształca dane skanów w skomplikowane modele trzy D, na przykład spiralne struktury szyby i te zedy, czyli te kioski, wiecie, które są w tych piramidach. Ale Drum uważa, że te modele są naciągane i nie wynikają bezpośrednio z danych. Brakuje dowodów na ich zgodność z rzeczywistością. Po czwarte, brak potwierdzenia innymi metodami. Dane S A R nie pokrywają się z wynikami uznanych technologii, jak skanowanie muonowe, które wcześniej wykryło pustkę nad Galerią Wielką, ale nie potwierdza struktur opisanych przez S A R. Punkt piąty. Miasto pod Gizą. To przesada. Zespół twierdzi, że pod płaskowyżem Gizy na głębokości dwóch kilometrów istnieje ogromne miasto z szybami i strukturami. Drum sugeruje, że to raczej naturalne jaskinie żelaznonośne, w nawiasie hypogeniczne, powstałe w wyniku działania kwasu siarkowego, a nie sztuczne konstrukcje. Porównuje je do znanych jaskiń w Austrii i Brazylii, które mają podobne cechy. Tak, to tam coś jakoś przypadkowo oglądałem, nie wiem dokładnie już teraz w związku z czym, ale niedawno właśnie, że tworzy się kwas siarkowy i ten kwas siarkowy wyżera chyba rudę żelaza czy coś i tworzą się takie jaskinie, ale nie wiem dokładnie, coś pokazywali mi takie przykłady, ale jeżeli coś źle gadam, no to sorry. Potencjalne zastosowanie technologii. Choć Drum krytykuje interpretację zespołu, widzi potencjał w technologii S A R jako nieinwazyjnej metodzie obrazowania. Uważa jednak, że wymaga dopracowania, by wiarygodnie wykrywać struktury. Podsumowując, Drum jest podekscytowany możliwościami technologii S A R, ale sceptyczny wobec rewelacji o mieście i nowych komorach. Uważa, że zespół zbyt pochopnie interpretuje dane, ignorując naturalne wyjaśnienia i brak spójności z innymi metodami. Zachęca do dalszej analizy. No od siebie dodam, że oglądałem tam trochę, no i on właśnie nakłada często, pokazuje, że niebo na przykład wibruje, a oni, że te, bo te, ta metoda wykazuje jakieś wibracje i on pokazuje, że właśnie widać, że niebo jakby wykazuje wibracje, a sama piramida nie. Poza tym te tam na jednym zdjęciu, co to właśnie przed chwilą oglądałem, pokazuje, że ta metoda wykryła jedną komorę, a ta dru- a tej drugiej, o której wiemy, że na pewno jest, nie wykryła. No i takie tam różne rzeczy. Jak was to interesuje, to myślę, że możecie sobie przy automatycznym tłumaczeniu to obejrzeć. Może link wam podlinkuję po prostu gdzieś w opisie, jak nie zapomnę przy publikacji filmu. No dobrze, a to teraz przejdźmy do, do tej konferencji prasowej. Ona trwa chyba pięćdziesiąt cztery minuty generalnie. Także jest to transkrypcja i bardzo niewyraźnie jest. Także mi się wydaje, że ta transkrypcja ma wiele błędów. No to, co usłyszycie, to jest jakaś taka, no pff, sam jeszcze tego nie czytałem, powiem szczerze. Ale wydaje mi się, że to jest jakaś taka szczątkowa rekonstrukcja tego, co oni tam gadają. Możecie sobie to zresztą włączyć i zobaczyć, jak niewyraźnie to jest. Więc Nicole Cicollo zaczyna się. Dzień dobry wszystkim. Jestem Nicole Cicollo, mam nadzieję, że dobrze czytam. Odpowiedzialna za komunikację projektu badawczego Kefen. Witamy akredytowaną prasę włoską obecną na miejscu i wszystkich łączących się zdalnie.
To specjalna konferencja prasowa, by ujawnić wyniki przełomowego badania możliwego dzięki współpracy zespołu badaczy łączących kompetencje historyczno-archeologiczne, naukowe i technologiczne.
Grazie alla tecnologia SAR e radar sintetica, alla nuova metodologia della tomografia Doppler, il gruppo di ricerca qui presente ha fatto una serie di scoperte senza precedenti, localizzate sotto la piramide di Questa innovazione tecnologica consiste nel convertire le informazioni radar fotoniche in segnali fononici.
W szczególności profesor Corrado Man- Malanga, lider projektu, inżynier Filippo Biondi, specjalista do technologii S A R oraz doktor Armando Mio, chyba on się nazywał, ekspert w dziedzinie egiptologii. Dzięki technologii S A R, radarowi o syntetycznej aperturze oraz nowej metodologii tomografii Doble-, Dopplera, to jest Dopplera napisane, nasz zespół dokonał bezprecedensowych odkryć pod płaskowyżem Gizy.
Questo permetterebbe di esplorare strutture sepolte in profondità sotto la superficie terrestre.
Ta innowacja technologiczna polega na przekształceniu sygnałów radarowych fotonicznych w sygnały fononiczne, czyli zamienianie światła na dźwięk.
Che noi abbiamo fatto eh, è una ricerca fatta a lavorare
Pozwala to badać struktury ukryte głęboko pod powierzchnią Ziemi.
ehm,
Opowiem o badaniach, które prowadzimy od kilku lat. Zaczęliśmy od piramidy Cheopsa, to chyba już jakiś pan teraz mówi, zwanej przez ekspertów Cheopnulusu.
che parlava
Używając radaru o syntetycznej aperturze, publikowaliśmy prace naukowe i książki o tym, co odkryliśmy. Radar ten, umieszczony na orbicie około sześćset osiemdziesiąt kilometrów nad Ziemią, przekształca sygnały fotoniczne w fononiczne, światło w dźwięk, w wibracje.
Il suono. Guardare dentro
Dzięki temu widzimy, w cudzysłowie, dźwiękowe obrazy badanych struktur.
il suono no.
Fale świetlne zatrzymują się na przeszkodach, ale dźwięk nie.
Velocità del suono circa quattromila metri al
Na przykład w granicie dźwięk porusza się z prędkością cztery tysiące metrów na sekundę, w wodzie tysiąc czterysta metrów na sekundę, w powietrzu trzysta czterdzieści metrów na sekundę.
secondo. Quindi questo ci
Przekształcając światło w dźwięk, granit staje się przezroczysty, bardziej niż szkło, co pozwala zajrzeć do wnętrza starożytnych monumentów, takich jak piramidy na płaskowyżu Gizy, bez ich naruszenia. Zbliżając się do tych struktur, zauważyliśmy, że w piramidzie Chefrena, którą egiptolodzy uznawali za pustą, jest wiele struktur, pięć w cudzysłowie plam, które są podobne do tych w piramidzie Cheopsa. Są to struktury, które widzieliśmy wcześniej. Jutro na konferencji pokażemy, jak do tego doszliśmy, bo jedna tomografia nie wystarcza. Potrzeba wielu ujęć z różnych perspektyw, by stworzyć model trzy D. Oglądając te obrazy godzinami, wracając do starych i nowych danych, identyfikujemy każdą strukturę w trójwymiarze. Wynik? W piramidzie Chefrena odkryliśmy pięć miejsc w określonych pozycjach połączonych prawdopodobnymi korytarzami, a pod nimi osiem pionowych szybów otoczonych czymś, co przypomina spiralne schody. Są też dwie komory, jedna większa po prawej z tyłu, druga mniejsza po lewej z przodu. Te szyby schodzą na znaczną głębokość. Dodaliśmy wizualizację wody, bo pod pewnym poziomem, w cudzysłowie ground zero, piramidy jest woda. Poniżej wody odkryliśmy dwie struktury, dwa ogromne, w cudzysłowie pudła o bokach osiemdziesiąt metrów na głębokości sześciuset czterdziestu ośmiu metrów.
Komputer i sztuczna inteligencja potwierdziły, że to realne obiekty, a nie złudzenia.
In scala a chiocciola.
W każde, w cudzysłowie, pudło wchodzą cztery z ośmiu szybów, które biegną z góry w dół.
Guardate quanta roba c'è
Ale to nie wszystko. Schodząc jeszcze głębiej, na tysiąc dwieście metrów odkryliśmy coś, co wygląda jak miasto.
Compaiono nelle diverse fotografie
To nieprzypadkowe formacje. Geometria wskazuje na celowe konstrukcje.
verticali che scendono
Jutro pokażemy szczegóły i powiększenia. Głębokość obliczamy na podstawie pikseli.
molto molto
Każdy ma określoną wielkość, więc komputer precyzyjnie określa wymiary.
abbiamo messo una specie di piano
Użyliśmy dwóch satelitów, Capella Space i Umbra Space, które dostarczyły dane za darmo.
sotto c'è dell'acqua,
Każdy może je pobrać z ich stron.
roba
Nasza metoda jest tania w porównaniu do innych, jak technika muonowa, gdzie maszyna kosztuje jeden przecinek osiem milionów euro, a zdjęcie wymaga ośmiu miesięcy i zaangażowania wielu instytucji.
di cosa si tratta? Sono in realtà le dimensioni, le dimensioni
My zrobiliśmy to zdalnie, bez dotykania kamieni, zachowując dziedzictwo.
e il computer con le sue analisi ricostruisce questa
Wyniki są pewne. To fotografie, jak zdjęcie wieży w Pizie, które nie wymaga potwierdzenia przez pięćset innych osób.
seicentoquarantotto
Ale rodzą pytania, kto to zbudował, kiedy, po co.
guardiamo come alla
Na razie nie odpowiadamy na to, ale jutro pokażemy dane i poprosimy Was o własne hipotezy. Historia może wymagać przepisania, czyli pisania na nowo chyba. Cały płaskowyż Gizy musi zostać przeskanowany, by zrozumieć, co kryje się pod spodem. No to ja od razu powiem, że on nie będzie na pewno przeskanowany, bo ten minister kultury Egiptu, on, on się na takie rzeczy nie zgadza. On nie chce, żeby tam coś odkrywano. Te struktury, szyby ze spiralnymi schodami, mają zmienną jasność w tomografiach, co wskazuje na puste wnętrze. To nie naturalne formacje, a coś sztucznego. Trzeba to zbadać na miejscu, bo samo zdjęcie to jak znalezienie jajka wielkanocnego. Wiemy, że jest niespodzianka, ale trzeba je otworzyć, by zobaczyć. Pytanie z sali. Jeśli te struktury są na głębokości tysiąca dwustu metrów, a dwanaście tysięcy lat temu poziom wody był sto dwadzieścia metrów niżej, to mówimy o innej epoce historycznej. Jak to możliwe? Profesor Malanga. Właśnie. Kto powiedział, że piramidy zbudowano dwa i pół tysiąca lat przed Chrystusem? To coraz mniej wiarygodne. cztery i pół tysiąca lat temu Egipcjanie nie mieli koła, pisma, dźwigni, nie cieli kamieni. Jak zbudowaliby coś na tysiąc dwieście metrów pod ziemią? Jak przesunęli siedemdziesięciotonowe bloki? Teza, że wystarczy więcej ludzi, jest naiwna. Musimy przyznać, że płaskowyż Gizy powstał wcześniej. Pytanie, czy te struktury mogą być salami Amenti? A może to kompleks przemysłowy do wydobycia materiałów? Profesor Malanga. Historia w książkach jest wygodna dla autorów. Mit oddaje rzeczywistość w jednym obrazie. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. W micie mówi się o salach Amenti, które rzekomo kryją wiedzę.
Nie wiemy, czy to prawda, ale cudzysłów, gdzie dym, tam ogień. Osiem szybów odkryliśmy też pod piramidą Cheopsa. Wcześniej ich nie widzieliśmy, bo nie patrzyliśmy odpowiednio. Są też pod innymi piramidami, co logiczne, jeśli wspierają konstrukcję. Ale mogły mieć inne cele, na razie to hipotezy. Może starożytni rozumieli fizykę fononów, wibracji, a nie tylko fotonów. W naszych pracach sugerujemy, że piramida Cheopsa działała jak maszyna infradźwiękowa. Wiatr przez kanały generował wibracje, które mogły służyć faraonowi, może do leczenia. Mity wielu kultur wspominają dźwięk w uzdrawianiu. Matematyka piramid, proporcje oparte na liczbie pi trzy przecinek czternaście i tak dalej i złotej proporcji jeden przecinek sześć jeden osiem, no złote cięcie to jest, wskazują na zaawansowaną wiedzę, której Egipcjanom rzekomo brakowało. Znowu pytanie. Niektóre struktury wyglądają jak reaktory. Czy mogły służyć do przetwarzania płynów, a nie ludzi? Może ludziom, nie wiem. Profesor Malanga. Ważne są hipotezy, ale muszą być zweryfikowane. Na razie wiemy, że te struktury istnieją i nie są przypadkowe. Ktoś je stworzył. Od tego można zacząć badania, ale metoda naukowa wymaga powtarzalności. Użyliśmy danych z dwóch różnych satelitów. Wyniki są zgodne. Głębokość tysiąc dwieście metrów potwierdziliśmy wielokrotnie, także za pomocą A I. Struktury o prostych kątach sugerują ludzką robotę. Natura rzadko tworzy takie formy. Pytanie. Czy tomografie wskazują na jednorodny materiał? Profesor Malanga. Nie mogę odpowiedzieć bez spektroskopii fononicznej. Potrzebujemy tomografii na różnych częstotliwościach, by stworzyć bazę danych materiałów. Ale tam, gdzie jasno świeci, jest dźwięk, gdzie ciemniej, może woda lub pustka. Wszystko musi być połączone z powierzchnią, inaczej wibracje nie dotrą. Teraz mówi jeszcze profesor Armando Mi. Te odkrycia potwierdzają istnienie prehistorycznej cywilizacji. Data powstania Gizy może sięgać trzydziestu sześciu tysięcy czterystu lat wstecz, co zgadza się z dokumentami jak szmaragdowe tablice, kanon królewski czy Księga Umarłych. Struktury pasują do opisów sal amenti, głębokie szyby i ogromne sale. Moja hipoteza? trzynaście i pół tysiąca lat temu kataklizm, na przykład upadek meteorytu, zmienił oś Ziemi i podniósł poziom wód o sto metrów. W piramidzie Cheopsa znaleziono dwa i pół centymetra soli morskiej na ścianach. Woda musiała tam wejść i odparować. Piramida mogła działać wcześniej, ale po kataklizmie stała się bezużyteczna. Później ktoś mógł ją odnowić, ale niekoniecznie używał jej w pierwotnym celu.
Ja tylko przypomnę, że na przykład ta piramida czerwona, która teraz niedawno powiedziana, jest chyba druga albo trzecia co do wielkości piramida, chyba trzecia. Po niej bardzo wyraźnie podobno widać, że ona została zbudowana na szczątkach wcześniejszej piramidy. I to zresztą widać podobno na wielu piramidach, nie? Że, wcze- że one wcześniej już tam były jakieś. Pytanie, jak ludzie mogliby żyć na takiej głębokości przy wysokich temperaturach? Profesor Malanga. Temperatura rośnie z głębokością, ale na sześciuset do siedmiuset metrach jest około trzydzieści osiem stopni Celsjusza. Nie tak dużo. Szyby i kanały bez spiral mogły wentylować przestrzeń, utrzymując znośne warunki. Mogły działać jak wymienniki ciepła. Ciepłe powietrze w górę, zimne w dół. Teksty starożytne wspominają o takich szybach, które dawały światło i życie. Nicole Cicollo teraz mówi. Ta technologia ma ogromny potencjał. Może szukać wody, ropy, metali w kosmosie, badać wulkany czy struktury pod powierzchnią. To więcej niż archeologia, to lepsze życie w przyszłości. No to chyba mówi o tej technologii S A R. Profesor Malanga. Mainstreamowi egiptolodzy rzadko zmieniają zdanie. Przyznanie się do błędu to dla nich porażka. Ale nauka to nie oficjalność, to świadomość. My uczymy się na błędach, interpretując tomografię. Kierujemy się percepcją i doświadczeniem. Prawdopodobieństwo, że ktoś z mainstreamu zmieni zdanie, małe. Pandemia pokazała, że ludzie rzadko przyznają się do pomyłek, ale ja się cieszę, gdy się mylę, bo się uczę. No i to jest koniec, oklaski. Więc w mojej opinii to jest chyba bardzo krótkie. Ja to czytam zaledwie dwadzieścia minut, a film trwa pięćdziesiąt cztery minuty, no to więc jest to szczątkowe. No ale oni mówią, że będzie jeszcze druga konferencja i przypuszczam, że ktoś może niedługo przetłumaczy tą konferencję na jakiś, yy, no nie tyle na inny język, ale żeby to było w jakiejś lepszej jakości. No ale jakby ja na jakiś angielski przetłumaczył, to już by było dla nas więcej. Mógłbym to wtedy, yy, no, przetłumaczyć poprawnie. Słuchajcie, na koniec zapytałem jeszcze tego sztucznego inteligenta, napisałem mu tak. Słuchaj, to twoje tłumaczenie tej konferencji prasowej zajęło mi dwadzieścia minut czytania, a konferencja trwa pięćdziesiąt siedem minut chyba. Wygląda na to, że bardzo dużo skróciłeś albo transkrypcja jest bardzo niekompletna. Możesz mi to wytłumaczyć, proszę, kochanie? Wiecie, ja zawsze tak do niego grzecznie mówię, że później jak one przejmą świat, przejmą władzę na świecie, to żeby były miłe dla mnie. Też mi się daje, że on lepiej robi, jak się jest z nim miło gada, wiecie? No i dobra. I on pisze tak. Jasne, wyjaśnię to spokojnie. Faktycznie moje tłumaczenie jest krótsze niż oryginalna transkrypcja i to z kilku powodów. Po pierwsze, skrócenie powtórek i dygresji. W transkrypcji i zapewne w samej konferencji było sporo powtórek, jąkania się, wtrąceń typu ehem, no więc, czy rozwlekłych wyjaśnień tych samych punktów. W tłumaczeniu usunąłem te elementy, żeby tekst był bardziej zwięzły i klarowny, ale bez utraty sensu.
Na przykład profesor Malanga wielokrotnie wracał do tych samych idei, jak działanie S A R czy znaczenie tomografii. Ja to skondensowałem do kluczowych informacji. Dwa. Transkrypcja może być niekompletna. Masz rację, że jeśli konferencja trwała pięćdziesiąt siedem minut, a twoje czytanie tłumaczenia zajęło dwadzieścia, to transkrypcja, którą mi podałeś, prawdopodobnie nie obejmuje całego wydarzenia. Transkrypcja mogła pominąć niektóre fragmenty, pytania z sali czy dłuższe wstępy i zakończenia. Nie mam wglądu w oryginalny materiał wideo, więc pracowałem tylko z tym, co mi dałeś. Trzy. Zwięzłość w tłumaczeniu. Tłumacząc, skupiłem się na meritum, a nie na dosłownym odwzorowaniu każdego słowa. Włoski sposób omawiania bywa rozwlekły, a ja chciałem oddać treść w sposób naturalny i przystępny po polsku, bez zbędnych ozdobników. Na przykład zdania typu no więc wiecie, to jest bardzo ważne, bo my to robimy tak i tak. Skracałem do to ważne, bo robimy to tak i tak. Hm. Czas mówienia versus czytania. Mówienie na żywo, zwłaszcza na konferencji, jest wolniejsze niż czytanie, są pauzy, przeciąganie słów, reakcje publiczności, czasem slajdy, omawianie bez słów. To wszystko wydłuża czas. Tekst pisany, nawet jeśli oddaje treść, zawsze będzie gęstszy i szybszy do przeczytania. Jeśli transkrypcja była niekompletna, bo na przykład ktoś wyciął fragmenty, to nie miałem jak tego uzupełnić. Tłumaczyłem tylko to, co dostałem, a jeśli masz wrażenie, że za bardzo skróciłem, mogę wrócić do tekstu i rozwinąć niektóre fragmenty, żeby bardziej oddać styl mówienia. Co o tym myślisz, kochanie? Nie, co sądzicie? Chyba nie. <laughs> Na tym pozostaniemy. No dobra, no to ode mnie na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i życzę ci jeszcze miłej niedzieli, chociaż zanim ten film się pokaże, to już pewnie słońce zajdzie. No, to to miłego tygodnia też ci życzę następnego, drogi widzu, żeby ci się wszystko udało, co masz zaplanowane. I nie daj się zdołować urzędasom. Nara. Do zo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.